Witam! Dziś pokażę Wam saszetkę minifigurę seria dwunasta. Już po raz czwarty będę pokazywać to minifigurki. Co do saszetki to już mówiłem w poprzednich filmach, no, że tutaj są figurki, dziewięć figurek standardowo. Logo serii poszło na dół z góry, bo teraz tutaj jest pokazane, że kod do gry dodają. No tutaj Lego Minifigures. No i tutaj różne informacje. No saszetka to tam długo nie będę. Przejdźmy od razu do minifigurki. A oto minifigurka, która trafiła mi się tym razem. Jest to dostawca pizzy. Sama figurka jest bardzo ładnie zrobiona. Ma nowe co do Lego krótki rękawek. Czapkę czerwoną. Z przodu ma na czapce pizza narysowaną i napis pizza. Atrybutami figurki jest, no, pizza i karton od pizzy. Przyjrzyjmy się bliżej torsikowi, więc odłożę to na chwilę. O i oto i nasz torsik. Torsik jest bardzo ładny. Nie, żadnych dużo nadruków nie ma, ale jest ładnie zrobiony. Na tyle torsiku nic nie jest, nie ma. Na spodenkach zwyczajne granatowe spodenki. I żeby się nie nadawało, czapkę też odłożę. Nasz ludzik ma piegi i aparat na zęby. Jest taki ura-, yy, ucieszony i brwi ma tak u góry, że tak powiem. No, nie ma długich buziek, ale sobie pocisnąć gdybym miał taką czapkę i dwie buźki by mi fajnie wyglądało. A i teraz yy, pokażę Wam pizzę i kartonik od pizzy. Oto i nasz kartonik od pizzy. Ma napis pizza, narysowaną pizzę, taki, że pizza chyba pachnie, coś takiego, takie dymki. Tutaj ma taki jakby szlaczek taki czerwony. No i to jest, było na tyle. Tutaj on ma oczywiście tak, kolcek płaski, żadnych wyszczerbień. No, bardzo ładnie to ten kartonik wygląda. A teraz no pizza. O. A oto i nasza pizza. Pizza jak pizza niby, ale jest bardzo ładna z tego powodu, Chociażby stara pizza wyglądała oto w ten sposób. No, różnica jest. Znaczy pewnie i tak będzie, jak będzie jakiś zestaw, to będzie taka. Bo to jest do minifigurek tylko pewnie. Choć nie wiem, może się mylę. Ale no w każdym razie porównajcie sami różnicę między tą pizzą a tą. Ta jest, no, ładniejszy nadruk. No i ta ma żółte ciasto, a ta ma upieczone ciasto takie brązowe. To co prawda jest pokrojone, ale to nieważne to. Teraz pokażę Wam ulotkę od figurek. Oto nasza karteczka, tutaj są figurki. Na żółto, tak jak zresztą saszetka. No, nasze figurki, jakie są dostępne. No, tu mamy, że można blokować dzięki kodowi figurkę w grze, tutaj jakieś napisy, tu też. Tutaj pokazane są ten, figurki jeszcze w grze wyglądają. Tutaj logo minifigury jest online. No i to w sumie na tyle by było z dzisiejszej recenzji. Mam nadzieję, że się Wam spodobała recenzja i do widzenia.